Mój system ponaddźwiękowy wykrył dekarską niesubordynację. Co ty do diaska teraz wyczyniasz, młodzieńcze?
Przybijam krawędź szczytową dachu e, gwoździami papowymi odcynkowanymi o długości całkowitej dwudziestu pięciu milimetrów.
Nawet ślepa kura w betonowych okularach skapnęłaby się, że robisz to, co właśnie robisz. Ale w jaki sposób ty to robisz, młodzieńcze?
Według zaleceń waszej dekarskiej ekscelencji.
Tak? I co tam słychać w świecie analizy pomiarów długości, młodzieńcze?
dziesięć centymetrów, pięć milimetrów i dwadzieścia trzy setne milimetra.
A ile miało być, według zaleceń i ustaleń, twojego wszechwiedzącego i jakże skromnego mistrza nauk dekarskich?
dziesięć centymetrów, pięć milimetrów i dwadzieścia dwie setne milimetra.
Więc może nasuwają się jakieś refleksje w związku z zaistniałym miskonduktem?
Przepraszam, mistrzu, za moje zachowanie i dziękuję ci zarazem za dobrowolną chęć wpojenia mi twojej niesłychanie obszernej wiedzy dekarskiej.
Dekarstwo dekarstwem, a potrzeby fizjologiczne należy realizować w pierwszej kolejności. Dawaj mi tu ogień w trybie pędzącego maglewa! Teraz to ja zapalę sobie paliwa galaktycznego z dyfuzora mojej konstrukcji i udam się na konferencję trzech wszechświatów. A ty, mój drogi uczniu, czyń powierzone tobie obowiązki.
Fire it up, come along. I'm kicking it from the wall. Put the blunt down just for a second. Don't get me wrong, it's not a new method. Inhale.
Exhale, just got an ounce in the mail. I like a blunt or a big fat cone, but my double barrel bomb is getting me stoned. Don't steal it, there's water inside, don't spill it. It smells like shit on the carpet, still it. Goes down.